I teraz poproszę Ciebie, piękna duszo, żebyś nas poprowadziła dalej, zabrała nas w tą podróż, żebyśmy mogły Ciebie scalić, rozświetlić. Pokaż nam to, co, co potrzebuje tego uzdrowienia. Zaprowadź nas tam. Czy może po prostu ją zostawmy, Agnieszka, w jednej przestrzeni w tej chwili duszę, żeby wyrzuciła z siebie ten żal i gniew w stosunku co do ojca, i, a my idziemy dalej. Jak to widzisz w przestrzeni? Jak to czujesz?
Czekaj, muszę popatrzeć.
Dobrze. Agnieszce w tej chwili pokazują się obrazy, pokazują się symbole, które ona potrafi odczytać i za chwileczkę nam powie, co znaczą te obrazy, te symbole, które się jej pokazują.
<laughs>
Gdzieś głęboko wchodzimy.
Chciałabym, żebyśmy popracowały z taką przestrzenią nagromadzonych właśnie emocji, najróżniejszych. Tam jest i smutek, i żal, bo oczywiście twoja taka naturalna, pierwotna energia jest pełna radości i tak mi się pokazałaś też w tej esencji, czuję tą radość. W ogóle masz takie zawijańce zrobione, takie jak ja mam słuchawki mamy z Gosią, to ty te warkoczyki masz takie w tej energii pokazane nawet. To jest piękny, dziewczęcy symbol. Ale płynie tam parę informacji w ogóle. Chciałabym, żebyśmy popracowały z taką właśnie strefą zablokowanych emocji. Włącznie z, z tym takim gniewem, żalem, chyba złością gdzieś tutaj płynie. Twoja przestrzeń energetyczna pokazuje mi się jako ciemny pokój. To jest taki spadek energetyczny. Wiem, że jesteście dzisiaj dziewczyny na różowo, natomiast ym, pokazują nam się te rzeczy, które gdzieś pracują i my nie chcemy się do nich przyznawać, a po to się tu spotykamy, żebyśmy mogły ten, trochę tam światła więcej wpuścić. Chcemy pootwierać okna w tym ciemnym pokoju po prostu. Chcemy tam przewietrzyć. W ogóle pokazuje mi się też taka twoja forma buntu, twojej niezgody. Bardzo to widzę. Bo przez moment przemknęłaś mi jako taka zbuntowana nastolatka. Yy, I w tym ferworze rzucasz tam czymś w tym pokoju nawet, więc to mi pokazuje też pewną ukrytą taką strefę, która gdzieś tobie pracuje. To jest tak, jak nastolatek się buntuje, przemalowuje pokój na czarno, obwiesza go plakatami i jeszcze nie wiem co tam. Rzuca balonami z farbą na ścianę <laughs> w ogóle. I tak już przemknęłaś. Chodzi o pewną formę buntu, która gdzieś w tobie jest. Odczytywałabym to właśnie też jako niezgodę. I przychodzi mi też tutaj... Hmm, przychodzi mi twój strach przed tym, co ja robię. <laughs> Czuję ciebie w ogóle. <laughs> Nie denerwuj się. Wiesz, my to ten, takie jesteśmy trochę krejzolki. <laughs> Takie dary dostałyśmy, słuchaj, takie tam tutaj rzeczy robimy. To wszystko jest okej. Ja po prostu y, próbuję to naprawdę ubrać w miarę łagodnie, a czasami to brzmi poważnie, ale to jest nic innego jak czysta praca w energii. Także myślę, że na spokojnie. Yy, widzisz też nas pierwszy raz, więc wiadomo, że tam pracuje dużo rzeczy. Ale wiesz co, przychodzi mi takie coś, po to o tym mówię, żebyś też zwracała na to uwagę, żebyś sobie dała dużo miłości i akceptacji w trudnych miejscach. A jak gdzieś nie radzisz sobie sama, to żebyś miała odwagę kogoś poprosić o pomoc. Przychodzi mi taka forma odrzucenia siebie, nieakceptacji. Yy, I z jednej strony, dlatego cię może zapytałam o to, czy się karasz, bo z jednej strony albo wtedy siebie karamy, albo się wycofujemy z życia, z relacji. Jesteśmy, ale nas nie ma. I ty to znasz, to tobie jest bliskie. To jest forma takiego, wiesz co, to jest forma głębokiego bólu, który jest w nas. I bez względu na to, ile twoja mama da ci miłości, to jakby dla ciebie, dopóki ty sama też się tym nie zajmiesz, to nie zapełnisz tego bólu. To jest tak, jak poszukując miłości, yy, chcemy, żeby ktoś nas tym napełnił, ale bez względu na to, jak on nas napełnia, to zawsze jest za mało, bo ja muszę dać sobie miłość. Nikt mi tego nie da. Bo wiesz, że w pewnym momencie jesteśmy połączone z mamą, ale jest taki moment, kiedy jakby no ty stajesz się całkowicie samodzielną istotą. I wtedy moim zadaniem, mimo że mama dalej jest na przykład przy mnie, opiekuje się mną i tak dalej, to moim zadaniem jest dać sobie też miłość, akceptację, zrozumienie. Nie?
Aga, e, mhm, ja chciałabym tylko takie proste ćwiczenie. To, co Agnieszka mówi, jest bardzo ważne. Tak jak mówi, widzimy się pierwszy raz i ponieważ my pewne rzeczy też przechodziłyśmy, tak jak ty. A i też każdy z nas miał tyle lat, co ty. E, I wiem, co to jest bunt, wiem, co to jest stres, żal. To wszystko, co ty przechodzisz, nie jest nam obce. I teraz Róża, posłuchaj mnie jak starszej cioci. Ja wiem, że tak dziwnie brzmi. Czasami jak mama chce dobrze, to się buntujemy, bo za dużo mówi, albo Nawet jak będziesz sama, usiądź sobie przed lustrem. Popatrz w swoje oczy. Agnieszka zaraz poprowadzi dalej. I w tych oczach zobacz, jaka jesteś piękna. Ty sama zaakceptuj siebie. Nie szukaj w sobie wad, że coś jest, y, mogłoby być bardziej piękne, coś mogłoby być inaczej. Nie. Jesteś idealna, taka jaka jesteś. Jesteś piękna. I wystarczy, że twoim pierwszym ćwiczeniem, jak się obudzisz rano, po prostu uśmiechnij się do, nie wiem, do ptaka, który śpiewa, do tego, że to słońce świeci, do tej mamy, która niesie uśmiech na ustach i cię woła na śniadanie, że coś fajnego ci mówi. Po prostu daj sobie przestrzeń dla siebie. Zobaczysz, jak to zadziała. Bo dusza, o czym ja mówię i to, co Agnieszka ją widzi i będziemy z nią rozmawiać, jest w nas. To jest takie niewidzialne nasze ciało, które po prostu jest w nas. A jak będziesz patrzyła w lustro, w oczach będziesz ją po prostu widziała. Ja wiem, że to jest za trudne i za skomplikowane, ale spróbuj. Sama dla siebie, nawet jak cię nikt nie będzie widział, po prostu. Ale jestem zajebista, nic mi nie brakuje. To nie chodzi o to, żeby twoje ego rozbudować, tylko żebyś ty uwierzyła w siebie, że nie ma drugiej tak pięknej dziewczyny jak ty. Dokładnie. Że ta miłość, którą masz w sobie, ona będzie owocować. I wszystko, co się dzieje wokół ciebie, jest dla twojego dobra. Masz przy sobie piękne istoty, mówię o mamie, o babci, o rodzinie, która zawsze cię będzie wspierać. Ale wystarczy się do nich uśmiechniesz i zobaczysz, jak dzień się zmieni. Już ci, Agnieszko, oddaję głos. O, kochanie, dalej.
Nie, lecimy dalej po prostu, nie? To te najważniejsze rzeczy, które chciałam powiedzieć.
Mm. Dobra. Agunia, idziemy z tą w przestrzeń tych nagromadzonych emocji, żeby ją uwolnić. Proszę. Może otwórzmy taką przestrzeń, niech ona tam stanie i żeby wyrzuciła po prostu z siebie te wszystkie emocje, które ma. Um, o te emocje, które powodują różnego rodzaju blokady, różnego rodzaju zwątpienia w sobie, takie niedocenienie siebie, szukanie u siebie, że mogłabym być lepsza, że, że wszystko jest nie tak.
Jest taka przestrzeń, wyobraź sobie, że stoimy przed czymś w rodzaju jeziora. Stoimy na brzegu i jest piękna, krystaliczna woda, jest super pogoda. Ale zauważ, że w tym jeziorze ta woda się zaczyna zmieniać, po prostu sobie to wyobraź. I ta czysta, krystaliczna przestrzeń, która była na początku, to jest właśnie taka esencja twojej pierwotnej energii, to jaka jesteś naprawdę wewnątrz siebie. Ale takie, widzę teraz takie ciemne przestrzenie w tym jeziorze, tak jakby ta woda się zmieniała. To są te wszystkie emocje. I chcę, żebyś wyobraziła sobie teraz, że zanurzasz się w tym jeziorze cała. Możesz mieć otwarte oczy, możesz mieć zamknięte, po prostu zanurz się w tym, bo to wszystko jest twoje, ty masz prawo też to czuć. I to po pierwsze. Właśnie chodzi o to, żebyś dotknęła tego w pełni siebie. Jak się chcesz wkurwić, to to zrób. Jak chcesz popłakać i się wykrzyczeć, to też pierw to zrób. Bo stąd się biorą zablokowane emocje, z tego, że coś zatrzymałam i nie wygadałam się. Ja na przykład jak byłam w twoim wieku, miałam taką super przyjaciółkę. I z mamą nie miałam takiego kontaktu wtedy. Nie rozmawiałam czasami z nią o wielu rzeczach, natomiast miałam taką super przyjaciółkę, której mogłam wszystko powiedzieć. Znajdź osobę w swojej przestrzeni, której możesz to po prostu wszystko powiedzieć, żeby się wygadać. Mówimy, że wtedy lżej na duszy jest. No i powiem ci, że coś by w tym było. I chcę, żebyś wróciła do tego obrazu i po prostu się zanurzyła w tym wszystkim. I na początek chcę, żebyś poczuła to wszystko, co jest w tobie, nazywając to swoim wewnętrznym głosem. Nazywaj to wszystko, co jest trudne, nieważne, czy to są emocje, uczucia, zdarzenia. Wrzucaj tam też te swoje myśli, które są takie zapętlone. One wręcz tak jakby taka się stworzyła, nawet nie myślokształt. Nie wiem, bo tam tak jakby wystawały z tego takie ostre i to cię rani mocno. Zaraz tam też zobaczę to, ale chcę, żebyś nazywała to wszystko po kolei, co przez ciebie przepływa, żebyś sobie pozwoliła swoim wewnętrznym głosem. Pozwól, żeby przepłynęła przez ciebie właśnie ta mądrość prowadzenia. I chcę, żebyś zauważyła, że ta woda, widzę takie jakby od środka, nie wiem, bąblowała, jakby coś się z nią działo. Przypomina to, jakbyśmy ją podgrzewały w sumie chyba. I pozwól temu po prostu być takim, jakim jest. Ty coś widzisz, coś czujesz, coś wrzucasz, ja coś widzę. Ale jesteśmy tam razem. W ogóle wszyscy jesteśmy, tylko dziewczyny są na brzegu.
Wszystkie sytuacje, które cię zabolały kiedykolwiek, tam wyrzucaj w tej wodzie.
I zobacz, teraz nad nami jest właśnie słońce. Coś tam zaczyna się dziać w tej wodzie. <clears throat> I zobacz, jak to słońce zaczyna padać na ciebie. I na początek ciebie zaczyna rozświetlać i chcę, żebyś się wypełniła tym. Te wszystkie twoje rany, mówimy, że rany często mamy z takich trudnych doświadczeń. Chcę, żebyś poczuła, jak robi się ciepło, miło, przyjemnie, jak się wypełniasz tym słońcem. To jest słońce, jego promienie, energia zaczyna spływać do ciebie i rozświetla ciebie i później zaczyna w tej wodzie też pracować. Zaczyna ją rozświetlać. Zauważ, jak taki wielki promień po kolei przepływa przez różne te miejsca w jeziorze. Zauważ, jak się zaczyna ta przestrzeń po prostu rozświetlać. Przenieś później z powrotem uwagę na siebie. Jeszcze raz się wypełni tą energią. To jest też dobra przestrzeń, żebyś poprosiła swoich przewodników, wszystkie anioły, które ci tam towarzyszą, o wsparcie, o to, żeby cię też poprowadziły, pomogły ci w tych trudnych momentach, z którymi sama sobie nie dajesz rady. Tak samo jak teraz stoją przy tobie. Jak będziesz gotowa, możesz po prostu wyjść z tego jeziora. Mam taki zrzut, jak w sumie otulasz się w ramionach mamy, gdy wychodzisz z tego miejsca. I daj sobie teraz przestrzeń jeszcze w sobie, w głębi serca, na powiedzenie tego, co cię boli, z czym ci źle, co cię przeciążyło, co ci się nie podoba, czego jest za dużo, czego za mało.
Dobra, zamykam to.
Pięknie, dziękuję.
Chcę, żebyśmy teraz przestrzenią serca popracowały jeszcze, dobrze? Tam bardziej dziurę widzę niż przestrzeń serca. Więc chciałabym, żebyśmy tutaj jeszcze z tą przestrzenią popracowały teraz, ok?
Już, Agunia, już Agunia, robimy przestrzeń serca, tylko ja jej coś powiem, tak jakby nas prowadziło przestrzeń serca. Zapiszę, żeby mi nie uciekło. Róża, cokolwiek się wydarzyło w twoim życiu, nie możesz za wszystko obwiniać siebie. Nie bierz tego na siebie. Pewne rzeczy, które się wydarzają, my nie mamy na to wpływu, nawet jak bardzo byśmy chciały. My jako dusze, schodząc tu, wiemy, co się wydarzy. Ale ty zeszłaś do mamy, bo wiedziałaś, że ona sobie z tym poradzi i ona ci pomoże. Masz piękne, jakby ci to wytłumaczyć tak prosto. Jesteś piękną istotą, piękną duszą, która gdzieś w środku chowa w sobie żal i obwinia się o wszystko. To nie jest nic, nie zawiniłaś, w niczym nie jest twoja wina. Idziemy teraz do twojego serduszka wypełnić go miłością, do samej siebie, bo na to zasługujesz, żeby go otworzyć. Idziemy na twoje piękne pole serca. Idziemy, Agunia, do tej dziury, która tam jest.
Mhm.
I poproszę, jak trzeba, żeby otworzyć od nowa pole morficzne, jeśli jest taka potrzeba. I idziemy do tego, co spowodowało tą dziurę, żeby uzdrowić to twoje pole serca. Agunia już tam jest.
Możemy.
Dobrze. Przywołaj proszę tam do nas mózg serca. Otwórz nam pole morficzne na serduszku i poproszę ciebie, mówię do mózgu, wrzucaj w to pole wszystko, co spowodowało tą dziurę, tą czarną otchłań, to, że ona czuje się, że nie jest chroniona, że nie jest bezpieczna. Wszystko to, co powoduje, że to pole serca jest takie zamknięte. Wrzucaj wszystko w to pole teraz. Agunia to pięknie przekazuje to, co się dzieje, co widzi, co wrzucają.
A ciebie proszę, Róża, wyobraź sobie, że w twoim serduszku budzi się taka iskierka światła. I ta iskierka w tej czarnej dziurze w serduszku zaczyna się rozświetlać i rośnie i pięknie się rozświetla. Wypełniasz to światłem i miłością. Wypełnij to. Agunia tam też jest, też cię wspiera, pomaga. Wypełniasz to światłem i miłością. Jest otwarte to pole morficzne, czy nie było potrzeby, Agunia?
Jest potrzeba. Mam wrażenie, że ty czujesz się, bo to jest największy ból twojego serca. <clears throat> Wyrzucona, wygnana, wykluczona. Wtedy, kiedy ktoś chce się nas, nie wiem, wypiera się nas.
Wrzucaj to. W...
Jest takie pojęcie. To gdzieś mocno pracuje u ciebie. Pozwól sobie na to, niech to przepłynie. Masz prawo też. Mm, ale też przyszło mi, żebym ci też powtórzyła, że ty nie jesteś niczemu winna. Każdy z nas ma swoją drogę i po prostu ogarniamy swoje tematy lepiej albo gorzej. Sorry, no przykro mi. Czasami to tak wygląda, ale właśnie to w tych trudnych momentach musimy sobie dać wsparcie, nawet jak uważamy, że coś się wydarzyło nie fair, ktoś zrobił nie fair. Mm, wiesz, jako ludzie no, jesteśmy czasem słabi, po prostu pękamy w milionie sytuacji i musimy stanąć do tego z jednej i z drugiej strony. Każdy ma swoje, natomiast opieraj się, polegaj na tych, którzy dają ci realne po prostu wsparcie i poczucie bezpieczeństwa. I staraj się zawsze dogadywać. Właśnie, to jest, bo tak się kończą historie, kiedy ktoś nie próbuje się z kimś drugim dogadać na przykład. Chcę, żebyśmy popracowały tutaj trochę w tej przestrzeni, dobra? To takie widzę wypchnięcie, po prostu się czujesz, jakbyś była wypchnięta. W ogóle miałam taki zrzut, jak z dużej wysokości leciałaś, zostałaś po prostu wypchnięta. Takie masz poczucie, to mówi o tym, co ty czujesz.
Dobra, powtarzaj za mną, Róża, nawet w myślach. Na mocy mojej wolnej woli nadanej mi przez Twórcę, proszę istoty światła i miłości o wykonanie protokołu beta na wszystkim, co jest aktywne w moim polu teraz.